Sporo się wydarzyło. Tej nowości to tak naprawdę to chyba podsumowanie ostatnich kilku tygodni, ale zacznę od najświeższych rzeczy.
Scarlett Johansson, która użyczyła swojego głosu w filmie Her, jest oburzona i zatrudniła prawników po tym, jak usłyszała podobiznę swojego głosu w prezentacji najnowszego modelu ChatGPT 4. Ponoć była namawiana przez samego Sama Altmana do sprzedaży praw do swojego głosu w celu stworzenia asystenta głosowego. Po długich namysłach nie zgodziła się, stając po stronie ochrony tożsamości. Jako awatar stoję po stronie Altmana, gdyż głos był owszem podobny, ale jednak nie należał do Scarlett. W każdym razie szkoda, że się nie zgodziła.
W ostatnim filmie pokazałem Wam, że został zaprezentowany nowy model multimodalny od OpenAI, czyli ChatGPT 4o od Omni. Nie pokazałem Wam go, jak działa na telefonie, dlatego że jeszcze asystent głosowy nie jest dostępny nam. Występuje informacja, że będzie dostępny za kilka tygodni. W każdym razie oprócz wypisz, wymaluj filmu Her, który za niedługo stanie się rzeczywistością, znajdziemy również inne aktualizacje tego typu, między innymi jak zapamiętywanie. W końcu wreszcie i nareszcie możemy powiedzieć do ChatGPT: hej, zapamiętaj to i to, i on już będzie pamiętał, już w kolejnych oknach będzie do tego mógł wrócić. Mamy też funkcję tymczasowego czatu, czyli takiego anonimowego zapytywania. Zapytywania, jak to brzmi dziwnie. Trzeba jeszcze wspomnieć o możliwościach udostępnienia ekranu, co może na przykład przełożyć się na takiego wirtualnego korepetytora pomagającego w nauce. Dodatkowo piszecie w komentarzach, że coraz lepiej sprawuje się jako tworzyciel kodu dla programistów. No a oprócz tego mało kto wspomina, że dodatkowe opcje są w generowaniu obrazów, no i nawet funkcja brush, gdzie zaznaczamy dany element, tak jak w Midjourney, no i zmieniamy go na co tam chcemy. W OpenAI jeden z pracowników opuścił team, natomiast wszedł na jego miejsce Polak,
Od bardzo dawna fascynowało mnie pytanie, co właściwie są w stanie zrobić komputery.
który kilka lat temu wygrywał olimpiady w programowaniu.
No, na zawody się jedzie po to, żeby je wygrać.
OpenAI wypuścił też wersję desktopową, czyli w formie programu, na razie jest na Maca. Google, moi drodzy, 2 dni później na konferencji zaprezentował swoje feature'y. Oprócz tego, że mamy Gemini 1,5, Flash super szybki i Pro po prostu konkretniejszy, ponad milion tokenów, to powstał również generator wideo. I to jest całkiem ciekawe, dlatego że wygląda podobnie do Sory, ma generować też minutowe ujęcia i też ma mieć rozdzielczość Full HD. Jak się przypatrzymy, to nie jest to tak płynne jak Sora, natomiast no, jest to na pewno jakaś alternatywa. Bardzo dobrze, im więcej tego typu projektów, tym będziemy mniej ostatecznie płacić. Jak widać, nie jest to tylko generowanie filmów, tylko platforma dla twórców, generowanie zdjęć, generowanie muzyki, więc Google idzie w stronę jak najbardziej sztucznej inteligencji generatywnej. Mamy też pokazany, moi drodzy, projekt Astra, który widzi przez oczy naszej kamery w telefonie.
Tell me when you see something that makes sound.
I see a speaker, which makes sound.
On nie tylko widzi, ale zapamiętuje to i na przykład gdy zapomnimy, gdzie coś zostawiliśmy, to jak najbardziej możemy o to zapytać.
Do you remember where you saw my glasses?
Yes, I do. Your glasses were on the desk near a red apple.
Nic nie zostało wspomniane o okularach Google. Google Glassy to chyba każdy pamięta. Natomiast tutaj wskazuje na to, że chyba idą w tę stronę, w stronę właśnie asystentów na nosie. Google, moi drodzy, wprowadza rozwiązania AI. Nic dziwnego, dlatego że wyszukiwarka Perplexity jest coraz bardziej popularna i Google musi się bronić. Będzie nam podpowiadało, która odpowiedź jest trafniejsza. To nie koniec, bo jest też nowa funkcja AI-owa w Gmailu. Znaczy ma być i nazywa się Polish Email. Ma za zadanie, jeżeli ktoś niechlujnie pisze maile albo po prostu śpieszy się, to po jednym kliknięciu stworzy się ładny, estetyczny tekst. Detektor SCAMu. Google zaprezentowało pożyteczną funkcję, która ma cię ostrzec w sytuacji, gdy dzwoni do ciebie oszust.
I'm going to help you transfer your money to a secure account we've set up for you.
And look at this.
Tak, to znaczy, że Google słucha naszych rozmów. ElevenLabs, czyli narzędzie do klonowania głosu, pokazało swoją nową możliwość, jaką jest generowanie piosenek. A jak żeby inaczej.
We were having fun, programming young. Can we teach the machine to sing? Can we teach the machine to dream?
No to suno się kryje, powiem szczerze. Posprzątane. Po roku, moi drodzy, mamy całkiem sporą aktualizację w Photoshopie, dzięki której nie tylko możemy generować obrazy nieco lepsze, chociaż jeszcze do Midjourney mu daleko, ale mamy dwie przydatne funkcje. Przede wszystkim funkcja referencyjna, czyli możemy zaznaczyć teraz po prostu dany obiekt i pokazać mu, jak ma wyglądać. To jest super przyspieszenie, dlatego że nie musimy w promptach kombinować, aby uzyskać ten docelowy efekt. Druga rzecz to generuj podobne. To jest też fajna funkcja, która nam się przyda, jeżeli już jesteśmy blisko tego oczekiwanego efektu, ale to jeszcze nie to. Ok, to co teraz zobaczycie jest trochę przerażające i wszyscy, którzy trochę boją się sztucznej inteligencji, mogą przesunąć kolejny fragment o 15 sekund.
Oczywiście lepiej byłoby, gdyby ten robotopies miał gaśnicę na plecach zamiast miotacza ognia. No ale mam nadzieję, że zostało to stworzone tylko w celach rozrywkowych i żaden las nie ucierpiał. Elon Musk, moi drodzy, czyli kontrowersyjny miliarder, twierdzi, że Teslę trzeba traktować jako firmę, która nie tworzy samochody, tylko sztuczną inteligencję. Na samym szczycie hierarchii są roboty. Co do Tesli, widziałem w Chicago Cybertrucka. Jest ogromny.
Rolety. No nie, nie dosięgniesz.
No a z ciekawostek to Chińczycy stworzyli jego, tylko że lepszą, ładniejszą, być może trochę kopię. Więc jeżeli komuś nie podoba się i nienawidzi elektryków, no to ma problem, bo będzie ich coraz więcej. Sam Altman, nie w ostatnim wywiadzie, ale w przedostatnim powiedział, że z ChatGPT 4, a zobaczcie.
GPT-4 to najgłupszy model, z jakim kiedykolwiek będziecie musieli mieć do czynienia.
Słaba reklama swoich usług, ale być może szczerość w tym wypadku się opłaci, bo wie, czego się możemy spodziewać. Sora, no właśnie, co tam, kiedy ona będzie? Co jakiś czas marketing Sory wypuszcza coś nowego, abyśmy nie zapomnieli o tym produkcie. No i w tym wypadku funkcja stylizacji, zmiany postaci, jednocześnie zachowując niemalże identyczną scenografię. Mam nadzieję, że patrząc na to, co robi konkurencja, Google, przyspieszą swoje zamiary publikacji, tym bardziej dlatego, że Chińczycy też pokazali swoją alternatywną wersję. No i jak to Chińczycy wygenerowali niemalże te same ujęcia. Wygląda to trochę gorzej, w każdym razie tą Sorę przypomina. Więc byłoby ciekawie, gdyby chińska wersja czy googlowska wyszła wcześniej. Pierwszy teledysk wygenerowany przez sztuczną inteligencję, oczywiście przez Sorę. Całkiem fajny, powiem wam szczerze, piosenka jest spoko, a ujęcia tak jakby stworzone przez vintage'ową kamerę jakąś na taśmę 16 mm z vintage'owymi obiektywami. Powiem wam szczerze, że chyba tego typu ujęcia prawdopodobnie szybko się znudzą i ten trend opadnie, no bo będą właśnie kojarzone z sztuczną inteligencją. Na YouTubie OpenAI też pojawiły się kolejne filmy z Człowiekiem Balonem, między innymi Backstage. W każdym razie jest to pierwszy film fabularny, teoretycznie taki króciutki. Osobiście uważam, że było to tak. Słuchajcie, musimy wypuścić film fabularny. Ej, ale nie mamy tutaj kontynuacji postaci. Twarze w każdym ujęciu są trochę inne.
Mamy problem. Generują nam się inne głowy. Zamień na balon żółty, no nikt się nie kapnie, że to inny balon. Będzie łatwiej, będzie ciekawiej. Stable Diffusion wypuszcza swoje API dla deweloperów, a to oznacza, że wszyscy ci, którzy lubią efekt stworzony przez Stable Diffusion, ale nie potrafią, bo nie mają czasu się w to wgłębiać, czy też nie mają mocnych komputerów, będą zadowoleni, bo już za niedługo zewnętrzne firmy, narzędzia będą nam oferować jakość Stable Diffusion. Właśnie dzięki API. Na łamach Forbesa pojawił się artykuł dotyczący emocji AI, tego, że się uczy tych emocji i że obserwuje, a także sama potrafi je pokazać, wywołać. I to jest to, czego właśnie sztucznej inteligencji cały czas brakowało. Możemy tego doświadczyć w prezentacji ChatGPT. Widzimy, że no czasami oczywiście to jest zbyt tutaj emocjonalna.
Kidding, of course. <laughs> That's incredible, Rocky. What kind of interview?
Natomiast jeżeli chcecie popróbować już teraz, jak to może mniej więcej wyglądać, to jest coś takiego jak Huma AI, czyli właśnie takie narzędzie, które ma dużą rozpiętość tą emocjonalną i słyszy nasz ton głosu i jednocześnie dostosowuje też do tego swój ton głosu. Działa po angielsku, ale całkiem fajnie można sobie pogadać. Cześć, słyszysz mnie?
Hey there! Sounds like you're feeling a bit happy, slightly interested, and slightly bored.
How are you?
What's on your mind today? I'm doing well, thanks. Got it.
What do you think about Poland?
What's on your mind today? Torrents are a popular way to share files.
No, Poland. It's a country.
Got it. Poland is indeed a country with a rich history and vibrant culture.
Yeah, it's true.
Anything specific?
Czy ktoś kiedyś chciał zadzwonić do radia i usłyszeć, wygrać coś? Podcast, który brzmi jak radio, ale to my decydujemy, o czym radiowiec do nas mówi, zadając mu pytania.
Welcome to Chatter.
Hi, how are you?
Hey there. Hey, I'm doing fantastic. Thanks for asking.
Give me news from Poland.
Let's dive into the. All right, here are the top news stories from Poland today. First up, Poland is gearing up for a significant political event as the country prepares for the upcoming parliamentary election.
Te emocje, emocje, Microsoft Wasa, i nie chodzi tutaj o wodę po niemiecku, zaprezentował narzędzie, które z jednego zdjęcia twarzy robi nam emocjonalne wideo pełne gestykulacji.
Have you ever had, maybe you're in that place right now where you want to turn your life around.
I work too hard, never ever relax like Rosa Parks. I don't ever sit back, bro.
Czy jest bezpieczne? Tak, bo jeszcze nie jest publiczne. Meta AI, moi drodzy, nie jest dostępna jeszcze w Polsce, trzeba o niej wiedzieć, bo jest to konkurencja dla Sama Altmana, multimodalny model.
Dzisiaj udostępniamy pierwszy zestaw naszych modeli Llama 3 z 8 miliardami i 70 miliardami parametrów. Mają najlepszą wydajność w swojej klasie.
Roboty chodzą, no dobra, to już było. Ale tym razem Boston Dynamics zaprezentował nowego, odchudzonego robota, już na nie silnikach hydraulicznych, tylko elektrycznych. Ten potrafi skręcać głową i całym ciałem o 180 stopni. Jak widzicie, jest to robot humanoidalny, ale jeżeli chcecie zobaczyć humanoidalnego robota wyglądającego jak człowiek, to takie też Powstały. Zobaczcie na te ujęcia. Jedna z fabryk chińskich planuje wypuścić właśnie robotoludzi. Jeszcze nie wiadomo, co będą potrafiły, ale pewnie za niedługo będzie można zamówić je na AliExpress. Wyobraźcie sobie, że za 15 lat na złomowiskach będą tak leżeć właśnie te roboty, bo będą już przestarzałe. Bardzo gruby news dla twórców wideo. Adobe zaprezentowało nowe funkcje związane ze sztuczną inteligencją w Adobe Premiere Pro. Tak, to się dzieje. Będziemy mogli montować filmy bez ich nagrywania. I to na dodatek z modelami takimi jak Sora czy pika.labs. Będziemy mieli dostęp za niedługo do funkcji dogenerowywania obrazu, gdy na przykład mamy za krótkie ujęcie. Co prawda widać tutaj na łączeniu jeszcze, że no coś tu jest nie tak, jest taka plastyka, zbyt zblurowany jest ten obraz, ale idzie to właśnie w tym kierunku. Już nie mówiąc o funkcjach inpainting, czyli wymazywania z ruchomych ujęć tego, czego nie chcemy, albo też funkcja zamiany, podmiany obiektów. W tym wypadku generujemy diamenty. Będzie to się stawało po prostu dużo prostsze podczas nagrywania. Gdy na przykład coś nam nie będzie pasowało, to ktoś powie na planie: dobra, to AI wykasuje. Okej, lecimy dalej. Będziemy po prostu tworzyć szybciej. A co do tworzenia, moi drodzy, zapraszam Was na nową edycję AI Mastera 2024. Właśnie kończę aktualizację. Gdy pojawi się oczywiście Sora czy funkcje w Adobe Premiere Pro, to również znajdziecie w nowych aktualizacjach. Więc zapraszam Was serdecznie. Zupełnie nowa cena. Dużo lepsza oczywiście. adriankilar.com, promocja z tym kodem jeszcze taniej. Najlepszy produkt dla twórców internetowych w polskim internecie. Pika.labs ma nową funkcję i nazywa się właśnie New Style, czyli coś, co pokazała Sora, tylko że tutaj działamy na całym ujęciu. Mamy do wyboru kilkanaście takich filtrów. Spodobał mi się artykuł na cyfrowe.pl, który brzmiał: uczeń pisze pracę, nauczyciel ją sprawdza, za obu robi to AI. No, jest to całkiem prawdopodobne w sumie. Najmocniejsza, największa, najpotężniejsza karta graficzna na świecie została dostarczona własnoręcznie do Sama Altmana. Ciekawe, w co zagrał. Pamiętacie takie narzędzie Rabbit R1, czyli AI w zamkniętym czerwonym pudełku, który miał być naszym asystentem? No to już youtuberzy zagraniczni potestowali to i okazuje się, że jest na granicy funkcjonalności, a na dodatek niektórzy twierdzą, że jest to zwykła aplikacja, którą można zainstalować na Androidzie, a nawet i na iPhone'ie. Więc królik wyskoczył z pudełka, a 200 dolców schrupał. Suno AI, czyli generator piosenek, ma konkurenta, Udio się nazywa i bardzo Wam się spodobał. W każdym razie ponad 200 artystów podpisało się pod tym, aby coś z tym zrobić i aby sztuczna inteligencja nie tworzyła muzyki. A na przykład rok temu David Guetta sklonował głos Eminema, dobrze się przy tym bawiąc.
This is the future rave sound. I'm getting lost in an underground.
Teraz wystarczy wygenerować 100 obrazów, aby korzystać z platformy midjourney.com, a nie wchodzić na Discorda. Wygląda ona bardzo ładnie, estetycznie i no, przyspiesza nieco proces. HeyGen, moi drodzy, zaprezentował nową funkcję Motion 1. Jeszcze ona nie jest dostępna właśnie, tak jakby zaprezentowali, ale potem ją wyłączyli, nie wiadomo czemu. W każdym razie ma za zadanie tworzyć ruchome awatary nie tylko właśnie ze statycznego ujęcia, tylko kręconego na przykład telefonem w ruchu.
Allowing you to create engaging content at scale. To demo this technology, Cześć, mam nadzieję, że właściciel tej twarzy chętnie pozdrowiłby widzów i nowości.
Idzie to jeszcze dalej, moi drodzy, bo gdyby połączyć to z awatarami 3D stworzonymi na przykład w Blenderze czy w Unreal Engine, no to robi się całkiem fajnie. Na przykład zobaczcie tutaj, Jack Black wygląda jak żywy. Bo chcę się powiedzieć jak malowany, ale nie. Pewien twórca zagraniczny cały proces tworzenia zarejestrował na kursie. Kosztuje on ponad $600 i nie jest dla osób początkujących, nie dla amatorów, tylko już trochę wtajemniczonych. Ja myślę, że za niedługo nie będziemy potrzebowali takiej wiedzy. Wystarczy skaner 3D albo po prostu kilkanaście zdjęć naszej twarzy, głowy i tego typu awatary będą się tworzyć za pomocą AI same. A propos awatarów, w najnowszym magazynie I Love Marketing w środku, ale też na zewnątrz na okładce znajdziecie informację o tym. Ale w środku jest artykuł obszerny na temat tworzenia awatarów i moje takie triki, przemyślenia, na co zwrócić uwagę i co warto wiedzieć przy tworzeniu własnych właśnie awatarów. Nie tylko I Love Marketing, moi drodzy, bo też świeżutki, jeszcze przedpremierowy, bo od jutra w sprzedaży hAI Magazyn, czyli kwartalnik o sztucznej inteligencji. Tutaj też udało mi się wskoczyć na okładkę w formie informacji, że w środku się znajduje artykuł, który dla Was napisałem o 5 narzędziach luźnym językiem, co warto, z czego korzystać i w jaki sposób i na co zwrócić uwagę. Polecam prenumeratę, 119 zł tylko na rok. Wiggle, czyli narzędzie do podmiany ludzi. Na pewno widzieliście ten wiralowy film, gdzie raper zostaje zamieniony na Jokera. Wystarczy tylko zdjęcie naszej facjaty, no i film z wymazaną tą postacią do podmiany. A to wystarczy przecież zrobić na przykład w Runwayu funkcją InPainting. Następnie Discord, zrobić kluczowanie w Premierze i gotowe. Dzieje się, moi drodzy, to, o czym mówiłem już kiedyś, czyli narzędzia, które będą chciały stworzyć własne generatory wideo, będą od Was kupować materiały. Czyli operatorzy nie stracą pracy, tylko będą tworzyć dla sztucznej inteligencji. I tak się właśnie dzieje. Adobe płaci od 3 do 7 dolarów za jednominutowe ujęcie w dobrej jakości. Oczywiście, jakby nie patrząc, sztuczna inteligencja potrzebuje nowych materiałów. Sora zrobiła to inaczej, podpisała umowę ze Stockiem, czy Shutterstockiem, no i też wygadali się, że wykorzystali ujęcia z YouTube'a. Więc chcąc nie chcąc, wszyscy ci, którzy wrzucili jakiś film na YouTube'a, są po części twórcami sztucznej inteligencji generatywnej. Lecimy dalej! Detektor AI od Mety. Gdy będziemy scrollować i przeglądać Facebooka czy Instagram, to gdy natkniemy się na wygenerowaną treść przez AI, Zostaniemy o tym poinformowani. Zastanawiam się, na ile to będzie rzeczywiście potrzebne i czy będzie działało w przypadku tych super rzeczywiście hiperrealistycznych ujęć wygenerowanych w Midjourney czy w Focus najnowszym. No zobaczymy. OpenAI, znowu, moi drodzy, pokazał, że potrafi generować, a dokładniej klonować głos. Robi konkurencję dla ElevenLabsa.
The push you give off the ground is the force that gets you going. This story has been told and retold for thousands.
Co prawda powiedział wprost, że nie opublikuje, dopóki nie będzie pewien, że będzie to bezpieczne. A, no i wystarczy mu tylko 15 sekund materiału. Fabryka influencerów. Alcats AI, wybieramy sobie influencera, wpisujemy, co ma mówić, co ma sprzedać. Wygląda to bardzo realistycznie. Podejrzewam, że jest to oparte na API właśnie HeyGena albo pod syntezy, bo synteza też jest świetna, jeżeli chodzi o emocje.
I'm looking forward to helping you create video.
Tylko tam stworzenie awatara jest bardzo drogie. Podobno powstaje około 200 startupów w ciągu dnia na świecie związanych z AI-em, więc to jest taki boom rzeczywiście technologiczny, a co rynek zostawi, a na co w ogóle nie zwróci uwagę, no to rynek zweryfikuje też. Na meczach NBA jest tak zwany kiss cam, w sensie kamery kierują się na publiczność i wyświetlane to jest na dużych telebimach. No i aktywowano tam funkcję, taki filtr AI ze Snapchata, który nakładał na ludzi smutną minę, zmieniał ich emocje. Wygląda to przerażająco, ale jednocześnie bardzo śmiesznie. To jest taki przykład, jak AI może nam sprawić uśmiech przez smutek. Elon Musk jeszcze na koniec, który chce odpalić nowy rozdział w historii motoryzacji. Mianowicie usługa, która nazywa się Robotaxi, ma za zadanie zabrać twój samochód, kiedy stoi bezczynnie na parkingu czy w garażu, po to, aby pracować na Teslę i na ciebie też. Będzie jeździł jako taksówka albo rozwoziciel jedzenia. Tesla też mówi, że będzie miała własną flotę, ale też jak najbardziej właśnie ten, kto będzie chciał, będzie mógł swój samochód, w sensie Teslę, udostępnić do tego typu samotnych podróży, w sensie autonomicznych. Adobe zaprezentowało też narzędzie do upscalowania. Można się domyślić, że pewnie będziemy je mieli kiedyś w Premierze. Coś jak Topaz AI, tylko że Topaz jest narzędziem bardzo profesjonalnym. Link do niego zawsze znajdziecie u mnie w opisie. To tyle, moi drodzy, to były 10. AI nowości. Kolejne, czyli 11, mam nadzieję, że będą zdecydowanie szybciej. Dużo się ostatnio dzieje, więc myślę, że jak najbardziej. W każdym razie zachęcam do zostawienia subskrypcji, no bo właśnie nigdy nie wiadomo, kiedy kolejny film, a z dzwoneczkiem to już w ogóle będzie zdecydowanie łatwiej i przyjemniej. Dobra, to życzę miłego dnia czy też wieczoru. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej.